Czy ta postawa wydaje Ci się znajoma? Zła postawa, okrągłe plecy, nie tylko nie wygląda to zbyt ładnie, ale też nie jest zbyt zdrowe. Teraz zrobimy osiem minut ćwiczeń. Jeśli będziesz regularnie wykonywać te trzy ćwiczenia każdego dnia, zauważysz, jak Twoja postawa stopniowo się poprawia i staje się naprawdę dobra i wyprostowana. To kwestia treningu i właśnie to teraz robimy. Dlaczego tak wiele osób ma złą postawę i plecy się garbią? W starszym wieku to naprawdę poważny problem, który często kończy się z balkonikiem w ręku. Dlaczego tak się dzieje? Bo wielu ludzi sobie z tego nie zdaje sprawy. Siedzenie prowadzi do tego, że zaczynamy się pochylać do przodu. A wtedy postawa się pogarsza, głowa unosi się do góry, a mięśnie karku się skracają. Tu z przodu wszystko się skraca, ręce ciągle wysuwają do przodu. I to wszystko musi zostać rozluźnione poprzez rozciąganie, aby przywrócić je do właściwej pozycji. Zrobimy to teraz. Wykonamy ćwiczenie razem. Dołącz do nas. Ina, połóż się proszę na plecy głową w tamtą stronę, kolana zostaw na razie ugięte. No więc zaczynamy od razu tam, gdzie jest problem, a dokładnie od ustawienia kręgosłupa, który jest zbyt mocno wygięty. Weź teraz obie ręce i połóż je na głowie. Ale nie kładź się na rękach, tylko głowa musi dotykać podłoża. Twoim celem teraz jest, aby broda zbliżała się coraz bardziej do krtani. Ćwiczenie polega na tym, że próbujesz powoli opuszczać brodę, a kark ma iść coraz niżej, aż poczujesz wyraźne i przyjemne rozciąganie w szyi. I dzięki temu nadmiernie wygięta szyja stanie się już trochę prostsza. Ustawimy to na razie. A teraz przechodzimy do kroku drugiego. Krok drugi. Koncentrujesz się na swoim brzuchu i praktycznie przyciągasz pępek jak najniżej, aby twój odcinek lędźwiowy kręgosłupa jak najlepiej przylegał. Spróbuj to zrobić. Teraz od razu. Spróbuj, żeby twój odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Ina to robi. Czuję to właśnie, bo palcami to wyczuwam. Żeby twój kręgosłup jak najmocniej przyciskał się do podłogi. A jeśli w trakcie ćwiczenia zauważysz, że gdy lędźwiowa część kręgosłupa chce opaść, to szyjna część znów się unosi, to schodź w dół tylko do momentu, w którym to się nie dzieje. Całość można porównać do szefa, a szefowa jest w głowie. Broda w dół. Trzymaj nisko, a lędźwiowa część kręgosłupa schodzi tylko do momentu, w którym broda może pozostać na dole. Numer dwa. Trzymaj oba elementy. A numer trzy. Opuszczaj teraz stopniowo nogi coraz niżej, tak jak mówiliśmy wcześniej.
Dokładnie, do wyprostu. Zatrzymaj na chwilę. Może teraz czujesz, jak to właściwie ciągnie cię z powrotem do góry. Od lędźwi aż do góry. Dlaczego? Bo twój zginacz biodra jest za krótki. I tam zaczyna się problem. Zginacz biodra za krótki. Pociągnij do przodu, a zaokrąglone plecy podążają do przodu, kark do przeprostu. To jest łańcuch, który jest ze sobą ściśle powiązany. Najlepiej będzie, jeśli wydłużymy cały ten łańcuch wszędzie, aby stworzyć harmonijną i piękną linię. Celem nie jest prosty kręgosłup, ale celem jest zredukowanie zbyt dużych krzywizn w okrągłych plecach. Opuszczaj kolana tylko do takiego poziomu, aby dolny odcinek kręgosłupa nie musiał się podnosić. I już minęły dwie minuty. Kontynuuj to ćwiczenie tak długo, aż upłyną dokładnie pełne dwie minuty. A przy następnym ćwiczeniu. Ina, obróć się może od razu. Połóż się teraz na brzuchu. Teraz zajmiemy się dokładnie tym miejscem, gdzie powstaje okrągłe plecy. A zrobimy to w następujący sposób. Kładziesz się na brzuchu, najlepiej zrób to od razu teraz. I Ino, teraz się odpychasz. Rękami opierasz się tak, aby tułów się podniósł. Ale pamiętaj, może się podnieść tylko na tyle, żeby dół żeber tutaj cały czas pozostawał na macie. Nie odrywaj ich, to bardzo ważne. Utrzymuj stały kontakt. Łuk żebrowy nie może unosić się w powietrzu, Ina. Muszą jeszcze przylegać. A teraz to, co robiliśmy z brodą w poprzednim ćwiczeniu, przenosisz teraz na to ćwiczenie. To znaczy nie przekrzywiasz głowy, ale ustawiasz głowę w taki sposób, że broda ciągnie delikatnie w stronę krtani. I dzięki temu inicjujesz ruch tułowia właśnie głową. Ale, jak już wspomniałem, łuk żebrowy musi cały czas leżeć płasko na podłodze. I spróbuj to odpowiednio ustawić. Coraz bardziej w górę, podbródek praktycznie wypycha kręgi szyjne, a tym samym również tę część ciała coraz wyżej, aż do maksymalnego rozciągnięcia. A teraz wprowadzamy tam nasz trening siłowy. Chodzi o to, żebyś spróbował wykorzystać siłę swojego tułowia, aby mocno i stabilnie dociskać ręce do powierzchni podłogi. Tak, spróbuj napiąć brzuch tak, aby ręce mocno i stabilnie naciskały podłogę. Wyobraź sobie, że twoje ręce spoczywają na wadze, a ta powinna wskazywać coraz większą liczbę kilogramów. A potem zatrzymujesz tę siłę i idziesz jeszcze trochę wyżej. I zawsze ładnie przyciągaj brodę do gardła, utrzymując napięcie. A gdzie jest łuk żebrowy? Czy nadal leży płasko? I wtedy zauważasz, właśnie tam, gdzie jest to zaokrąglenie, zaczyna się to prostować. To oczywiście nie dzieje się od razu, ale jeśli będziesz to robić codziennie z Iną i regularnie ćwiczyć, z czasem zauważysz coraz większą i wyraźniejszą poprawę. Inaczej się nie da, bo ciało na to reaguje.
Ciągle pchaj w górę. A teraz zrób jeszcze raz trening siłowy. Znowu dociśnij w dół. Naprawdę mocno dociśnij w dół. Mocno dociskaj w dół. I znowu rozluźnij i idź jeszcze trochę dalej w rozciąganie. To było ćwiczenie numer dwa. A teraz przechodzimy do ćwiczenia numer trzy, naszego ćwiczenia na łokieć. Ustaw się teraz na czworakach. Możesz pozostać w tej pozycji. Pamiętaj, by utrzymać uda w pozycji pionowej i zachować stabilność. Przesuń dłonie trochę bliżej siebie, tak aby kciuki delikatnie się stykały. To będzie odpowiednie ustawienie. Teraz spróbuj, ale zobacz, odchylasz się do przodu, Ina. Postaraj się, aby pośladki pozostały dalej z tyłu. Tak jest. Przez pogłębianie to się dzieje. Dobrze, a teraz uwaga. Teraz chcesz zejść w tym konkretnym obszarze, trzymając się tego dokładnie i precyzyjnie. Można chcieć położyć się raczej brzuchem w dół, ale tego nie chcemy. Chcemy pozostać w tej pozycji prosto. Chcemy, aby pas barkowy przesunął się w dół. Wtedy rozciąganie trafia dokładnie w obszar okrągłego grzbietu i go prostuje. Ale nie zniechęcaj się, jeśli zmiana w tej pozycji pleców zajmie trochę czasu, ponieważ klatka piersiowa odpowiada za stabilność tego kształtu i niełatwo będzie go szybko zmienić ani poprawić. Więc musisz również zmienić klatkę piersiową. Dlatego kropla drąży skałę, codzienne wykonywanie ćwiczeń przynosi zmianę, ale nie nastąpi to z dnia na dzień. Jeśli chodzi o twoje odczucia związane z prostym staniem, bardzo szybko, już po pierwszym ćwiczeniu, zaraz po ćwiczeniu, zauważysz, że hej, stoję już wyprostowany. Teraz wprowadzamy trening siłowy. Zostajesz na dole w tej pozycji i naciskasz teraz obiema rękami na podłoże, mocno przyciskaj. Naprawdę intensywnie. Pozostań w prostej pozycji. Tutaj schodzisz w dół. Tak jest. I rozluźnij się i przejdź dalej do rozciągania. Górna część mostka ma tendencję do opadania. Podczas ćwiczeń wyraźnie czujesz, jak to miejsce się napina i intensywnie pracuje. I to pochylanie się do przodu, jak to teraz jest korygowane do tyłu. Znowu mocno napierasz na podłoże, z całej swojej siły. Naprawdę mocno naciśnij. I rozluźnij, a następnie ponownie opuść na tę wysokość. I teraz ładnie prostuj to tutaj. Jeszcze trochę w dół. Delikatnie zaznaczam to, żeby Ina dokładnie wiedziała, gdzie chce, żeby poszła jeszcze niżej. Dobra, dwie minuty już minęły i idź zawsze tak intensywnie, jak to jeszcze możesz dobrze znieść. Nie zapomnij. Ina, teraz wstań.
I ty w domu też wstań. Wyprostuj się i poczuj, jak łatwo lub ciężko ci to teraz przychodzi, w tej chwili. Inaczej się czujesz, prawda? A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat poprawy postawy, zajrzyj też na nasz kanał. Popatrz na różne playlisty z ćwiczeniami. Sprawdź inne filmy, znajdziesz coś dla siebie.